Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam. Przedstawiam Państwu naszych gości. Są nimi parlamentarzystki. Senator z ramienia Prawa i Sprawiedliwości Bogusława Orzechowska. Dzień dobry, pani senator.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jest z nami także posłanka Koalicji Obywatelskiej Anna Wasilewska. Dzień dobry, pani poseł.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
Skoro szczepionek ma wystarczyć dla wszystkich chętnych Polaków, to może od samego początku w akcję nie tylko mówienia o nich, ale właśnie szczepienia się po to, żeby pokazać, że to coś dobrego, powinniśmy zaangażować polityków rządzących, ale i celebrytów, sportowców i wielu innych. Tak przy okazji, żeby nie było takich sytuacji, jaka miała miejsce ostatnio. Co pani na to, pani senator? Bo takie głosy się pojawiają, takie nam też towarzyszą przy okazji tej dyskusji.
Ja myślę, że to jest słuszne, dlatego że każdy z nas powinien być osobą, która promuje szczepienia, bo wielu miało okazję przekonać się, jak ciężką chorobą jest właśnie przechorowanie kowida, czyli tej infekcji koronawirusowej. Więc myślę, że jest celem, aby każdy z nas promował właśnie szczepienia, właśnie zapobieganie, bo zapobieganie ciężkim chorobom jest właśnie celem wszystkich szczepień.
Ale jak rozumiem, jest ale, no bo mówimy tutaj o sytuacji celebrytów, którzy trochę, co tu dużo mówić, wepchali się w kolejkę i po prostu wykorzystali te miejsca, które miałyby być przeznaczone dla medyków. I jeszcze o komentarz poproszę panią senator.
Ja myślę, że tak, bardzo ważne w związku z tym, że stosowanie szczepionek będzie właściwie możliwe przez pewien czas i nie od razu będą szczepionki dla wszystkich.
Mhm.
Dlatego bardzo ważne jest zachowanie odpowiedniej kolejności. I grupa zerowa, którą jest tutaj rzeczywiście grupa medyków, jest właściwie grupą, która ma zapewnić i leczenie, ale i zapobieganie koronawirusowi, więc to musi być grupa szczególnie chroniona. I właściwie najważniejsze jest zaszczepienie pielęgniarek, diagnostów laboratoryjnych, lekarzy, tych wszystkich, którzy mają do czynienia z pacjentami chorymi i którzy rzeczywiście mają później tych pacjentów leczyć, no i, i szczepić też.
Do przyjęcia szczepionki w Centrum Medycznym Uniwersytetu Medycznego poza kolejnością przyznali się między innymi, ja czytam, Krystyna Janda, Magda Umer, Michał Bajor, Edward Miszczak, Andrzej Seweryn, Maria Seweryn, Wiktor Zborowski, Krzysztof Materna i na przykład Leszek Miller. Oni potwierdzili, że owszem się zaszczepili. Pani poseł, w większości to są ludzie, którzy no raczej sprzyjają wam opozycji. No i teraz pytanie, czy ich zachowanie wam jako politykom po prostu nie odbije się czkawką?
Szanowni Państwo, uważam, że czy się odbije czkawką. Przecież wiemy doskonale, że to nie był przypadek, że <laughs> zaproszeni zostali najbardziej opozycyjni aktorzy.
Mhm.
Skądś to się wzięło? To, to nie jest tak po prostu z niczego. Natomiast ja uważam, że nie możemy też tak tych osob, te osoby linczować, dlatego że ktoś ich do tego programu zaprosił. Ktoś o tym mówił, że piętnastego miała się zacząć cała kampania poświęcona szczepieniom. I w tym momencie, kiedy oni dostają telefon, że, a wcześniej jakieś tam sprawy były uzgodnione, to myślę, że oni aż tak bardzo no nie zrobili nic złego, bo, bo to nie było, że oni sami, nie wiem, poszli tam do rektora i zrobili wszystko, żeby wejść przed ludzi, którzy tej szczepionki potrzebują. No więc to tak nie do końca jest. Poza tym, jeżeli szpital...
No przy okazji Marii Seweryn można byłoby tutaj akurat polemizować, tak?
Oczywiście, ale oczywiście, że tak, bo ja osobiście bardzo mocno bym się nad tym zastanowiła, pomimo że jestem też w tym wieku, gdzie nie, niebawem powinnam zostać zaszczepiona.
Mhm.
Ale jeżeli szpital dostał dodatkową jakby porcję szczepień, o czym było mówione, do tej akcji promocyjnej, to w ogóle nie widzę problemu. Natomiast jeżeli odbyło się to kosztem szczepień dla lekarzy i dla pielęgniarek, to jest to po prostu niedopuszczalne. Dlatego najważniejsza jest informacja. My powinniśmy wiedzieć, jak to się faktycznie stało. Natomiast no, dzisiaj jest w parlamencie Komisja Zdrowia, łącznie z panem, z ministrem zdrowia, więc może będzie odpowiedź na więcej pytań. Ale uważam, że więcej informacji powinno iść do osób, które w tej chwili się interesują tym, bo każdemu z nas zależy na
Dobrze, pani poseł, ale to, co pani mówi, to trochę brzmi tak, jakby no jednak to służby specjalne miały maczać w tym palce, że to oni specjalnie powiedzieli właśnie aktorom opozycyjnym względem rządu, tym kojarzonym z wami, z opozycją, żeby to zrobili, żeby później można było ich w jakiś sposób zdyskredytować. Trochę to tak brzmi, pachnie mi teorią spiskową, pani poseł.
tym. Panie, panie redaktorze, może, może nie tak, że aż tam jakieś służby specjalne, natomiast no to są osoby i to są aktorzy, to są ludzie kultury, którzy głośno wypowiadali się na temat, co im się w tej chwili w, w państwie nie podoba. No, no to jest takie, mówię, to jest takie dziwne. Najpierw było wszystko ustalane. Ja jestem tego samego zdania, o czym pan powiedział, że to powinni być nie tylko aktorzy, to powinni być sportowcy, to powinien być każdy Polak, który ma ochotę wziąć w takiej kampanii reklamowej i powiedzieć, że szczepienia są konieczne, że szczepienia są niezbędne. I wydaje mi się, że to jest właśnie to, że takie osoby zostały wybrane, żeby potem się ten hejt polał. No bo powiem Państwu, ja jestem po prostu przerażona, jeżeli czytam w tych mediach społecznościowych, co ci ludzie wypisują.
No właśnie, i teraz zastanówmy się nad tym. To ostatnie zdanie, pani poseł, proszę.
Jak mówią, żebyś ty, ty nie masz prawa żyć, bo ci teatr spalimy.
Mhm.
To jest tragiczne. Ja nie chciałabym się w takiej sytuacji znaleźć i być może po drodze był błąd jakiś zrobiony, ale to nie...
No dobrze, zatrzymajmy się teraz. Pani poseł, bardzo proszę, bo ja chciałbym się jeszcze zwrócić do pani senator. Otóż, czy w kolejnym etapie szczepień, takiego narodowego, takiej narodowej mobilizacji do szczepienia w ogóle, jako ambasadorzy nie powinni pojawić się na przykład sportowcy tacy jak, nie wiem, Kamil Stoch albo na przykład jak Adam Małysz, którzy zaufanie społeczne mają tak gigantyczne, że gdyby Kamil Stoch albo Adam Małysz powiedzieli idźcie się szczepić, to następnego dnia mielibyśmy kolejki.
Ja myślę, że każdy powinien brać udział w takiej kampanii.
Mhm.
Na pewno sportowcy, jeżeli by wzięli udział w kampanii, byliby odebrani bardzo dobrze. Natomiast nie ma co się oszukiwać. Ci aktorzy, którzy zostali zaszczepieni, w żadnej kampanii nie brali udziału. Chociaż to, że oni weszli tak jakby w kolejkę przed lekarzy z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, bo były wypowiedzi pań, które czekają na zaszczepienie, a przed nimi zostali zaszczepieni właśnie ci celebryci, którzy w tej kampanii do tej pory nie brali udziału. I ja się zastanawiam, czy to właśnie, że oni zaszczepili się, odebrane jako negatywne, bo rzeczywiście to jest po prostu lekceważenie wszystkich innych, bo uważali pewnie, że oni są lepsi, oni mogą wejść specjalnym wejściem czy, czy specjalną drogą. Nie przyczyniło się również do tego, że te grupy antyszczepionkowe mają mniejsze w tej chwili oddziaływanie na społeczeństwo, bo jeżeli się
Nie przyczyniło się, pani senator, bo w mojej ocenie jednak mimo wszystko efekt został osiągnięty. Na takiej zasadzie, że no, skoro Krystyna Janda, czy skoro Wiktor Zborowski nawet tylnymi drzwiami chcieli się zaszczepić, no to szczepionka działa.
To znaczy, że szczepionki są bardzo dobre i dlatego że chronią przed chorobą. I myślę, że niektórym osobom to również pokaże, że warto się szczepić. Nawet taki negatywny odbiór, bo można reklamować szczepionki w sposób pozytywny, można w negatywny, ale ja myślę, że każdy sposób promowania jest potrzebny.
Mhm. Pani poseł zakończyła swoją wypowiedź na tej fali hejtu, która rozlała się właśnie po tych szczepieniach tylnymi drzwiami, powiedzmy. Częściowo może to są komentarze zrozumiałe, częściowo nie ze względu na wulgaryzmy i właśnie złorzeczenie, które tam się pojawia, ale pytam o ten efekt tej całej akcji, która miała miejsce, czy tego skandalu, który ma miejsce. Czy to nie jest aby tak, że on może przynieść mimo wszystko pozytywne skutki, pani poseł?
Znaczy ja bardzo bym chciała i uważam, że <clears throat> może przynieść pozytywne skutki, natomiast przede wszystkim chciałabym się w ogóle zwrócić do osób, którzy, którzy taką pałają tą nienawiścią. Ludzie, opamiętajcie się, bo my po prostu nie potrafimy patrzeć pozytywnie człowiek na człowieka, tylko zawsze poszukujemy jakiegoś tam drugiego dna. Ja jeszcze raz powtarzam, te osoby zostały zaproszone. Kampania cała miała się rozpocząć piętnastego stycznia i z tego względu, że oni dostali informację, że są jakieś tam te szczepionki, które trzeba wykorzystać przed świętami, albo tak tłumaczą, dlatego mówię, że my nie znamy takiej rzetelnej prawdy.
Albo tak tylko tłumaczą, pani poseł, wiadomo, no.
Natomiast każdy skutek jakby jest dobry, bo wiadomo, że po to, żeby zatrzymać pandemię, powinniśmy się wyszczepić. Natomiast tych szczepień mam wrażenie, że w Polsce jest ciągle za mało. To znaczy szczepionki jako takie są, tylko punktów, nie wiem, punktów szczepień, godziny pracy może należy wydłużyć, dlatego że jak czytam dużo, czytam informacji na, na temat szczepionek, no to nie bardzo sobie wyobrażam, dlaczego nie było szczepień w święta, w Nowy Rok.
Mhm.
No przecież koronawirus nie wstrzymuje się, nie ma świąt, prawda?
Jasne, ale z drugiej strony, pani poseł, no lekarze też muszą kiedyś odpocząć i ci pielęgniarze, którzy pomagają.
No więc, ale lekarze, panie redaktorze, pracują, ale lekarze pracują i mają dyżury i są. No. I myślę, że lekarze mówili o tym, że to wyszczepianie powinno być w większej ilości. Dlatego myślę, że teraz będzie ciężko znaleźć kogokolwiek do takiej akcji promocyjnej, bo jednak to, co się wydarzyło, jest takie niesmaczne.
O właśnie, to może być też ciekawy efekt.
I
No dobrze, zakończmy już poranne pytania, bo już nasz czas antenowy po prostu się skurczył. Dlatego też noworocznie kłaniam się pani senator Bogusławie Orzechowskiej z Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za udział w naszej audycji, pani senator.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkim i życzę zdrowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Piękne życzenia, pewnie podobne będzie miała Anna Wasilewska z Platformy Obywatelskiej.
tak, przede wszystkim dużo zdrowia, dużo zdrowia i kochani, życzliwości dla siebie, uśmiechu trochę i na pewno nam się będzie lepiej żyło.
To ja się uśmiecham na koniec naszej audycji, co będzie można zobaczyć w internecie. To były poranne pytania, a tymczasem...